Witam Was wszystkich. Mokro, zimno, nieprzyjemnie wieje, ale pomyślałem sobie chwileczkę chociaż zaczerpnę świeżego powietrza. Łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Dzisiaj troszeczkę będą opowieści dziwnej treści, a mianowicie opowiem Wam, w jaki sposób szybko dokonuję selekcji, jeśli chodzi o panie. Także dzisiaj będzie takie króciutkie opowiadanie. Zasiądź sobie wygodnie, zaparz kawkę, herbatkę, otwórz bronka, odpal co trzeba. Ktoś tutaj, widzę, uczy się jeździć. Niedziela, sklepy zamknięte, no i bardzo dobrze. Idealny plac manewrowy. Słuchajcie, jest taka jedna panna, która nawet wpadła mi w oko w ostatnim czasie. A Nygus, ile ona ma lat? Nieważne ile ma lat, słuchajcie, nie mam na to wpływu, czy ktoś mi się podoba, czy mi się nie podoba. Może ktoś mieć pięćdziesiąt lat mi się spodoba, a może mieć dwadzieścia i mi się spodoba. W przybliżeniu dwadzieścia pięć lat. Nygus za młoda, co ty od niej wymagasz? No czasami panie dojrzewają o wiele wcześniej. W każdym bądź razie. Dlaczego wpadła mi w oko? Ponieważ z pozoru taka grzeczna, spokojna, niebrzydka, nieidealna, nie ma żadnych tatuaży, nie ma nadmiaru kolczyków. Wydawała mi się taka zwyczajna, fajna panna. Troszeczkę zamknięta w sobie, małomówna. Jest tylko kilka osób tam, gdzie ją spotykam, z którymi rozmawia. Nie widziałem, żeby była taka jakoś mocno kontaktowa. Ja jestem taki, że z każdym o wszystkim sobie pogadam. A ona raczej ma kilka wybranych osób, z którymi rozmawia, a zresztą tylko cześć, ewentualnie jak jest jakaś potrzeba.
No ale postanowiłem, że nawiążę z nią kontakt, ponieważ jak wiecie, zawsze dla mnie jest wyzwaniem, żeby nawiązać kontakt z kimś, z kim jest ciężko ten kontakt nawiązać. Bo jeżeli ktoś jest komunikatywny, rozmowny i w ogóle, no to żaden problem z kimś takim nawiązać kontakt. Większym wyzwaniem jest nawiązać kontakt z kimś zamkniętym, skrytym w sobie. No i słuchajcie, próbowałem. Przeważnie ta osoba chodzi niezadowolona, jakaś taka smutna, nie? Więc postanowiłem, że troszeczkę jej podokuczam, spróbuję jej poprawić humor. Kilka razy mi się to udało, wywołałem uśmiech na jej twarzy, ale później pojawiło się coś, co od razu u mnie ją przekreśliło. I teraz ważne, żebyście napisali w komentarzach, czy Nygus dobrze to postrzega, czy może źle, czy może ja jestem jakiś przeczulony, a może ona nie chciała, może nie chciała, nieważne. W każdym bądź razie to, co nastąpiło, od razu przekreśliło praktycznie szanse jakiekolwiek na dalsze, dalszy rozwój tej znajomości. Słuchajcie, po kilku próbach rozbawienia jej, troszeczkę zacząłem z nią rozmawiać. Okazało się, że dałem kilku osobom prezent, powiedziałem, żeby się podzieliły. No i ona z tego prezentu od reszty tych swoich znajomych nic nie dostała. Nic nie dostała, nie podzieliły się z nią. Więc sobie pomyślałem, dobra, nie ma sprawy, skoro się nie podzieliły. Poszedłem do sklepu i kupiłem dla niej coś ekstra, tylko i wyłącznie dla niej, i jej dałem to w prezencie. Uśmiechnęła się, podziękowała. Mówię, skoro się z tobą nie podzieliły, to masz tutaj swoje własne. Spojrzała się na mnie, uśmiechnęła, powiedziała, no i co, teraz muszę być dla ciebie miła? Mówię, nie musisz. Jak będziesz chciała być miła, to będziesz miła, a jak nie, to nie, trudno. Pierwsza rzecz, która mnie zaskoczyła, tak jak wam wspominałem, miała troszeczkę żal do tych swoich znajomych, że się z nią nie podzielili.
Myślicie, że ona się podzieliła z kimkolwiek? Absolutnie nie. Bo później ją zapytałem, jak tam smakowało, powiedziała tak. Mówię, i co, dałaś komuś coś? Nie. Zjadłaś wszystko sama? No. I tutaj, słuchajcie, już jeden wielki minus. Bo jeżeli ktoś mi mówi, że ktoś się z nim nie podzielił, później on coś ode mnie dostaje i zrobiła dokładnie to samo, nawet nikomu zubelka z tego nie dała. Co ja bym zrobił na jej miejscu, gdyby ktoś przyszedł i dał mi coś? Otwarłabym ten prezent i zapytała się chociaż grzecznościowo, masz ochotę, to się częstuj. Czegoś takiego nie było. I w tym momencie już mi zaświtało. Sama narzekała na innych, a dokładnie zrobiła to samo. Kolejna rzecz, która mnie zniechęciła. Widziałem, że za bardzo ten kontakt między nami nie iskrzy, więc tam czasami próbowałem jej coś dokuczyć, żeby nawiązać jakiś kontakt, rozbawić ją troszeczkę, żeby coś się działo, nie? No i któregoś dnia siedziała taka smutna, patrzyła w telefon. Podszedłem do niej zapytać, co się dzieje. Słuchajcie, nawet oczu nie oderwała od tego telefonu, kiedy do niej podszedłem. Próbowałem nawiązać z nią jakikolwiek kontakt. Słuchajcie, minus kolejny po całości. Po całości. Często zdarzały się też sytuacje, że ma słuchawki w uszach. Jak podchodziłem, coś tam do niej rozmawiałem, no to na chwilę je wyjęła, ale jeszcze nawet nie skończyłem zdania, a ona już te słuchawki wtykała sobie w uszy. Tak, wiem, zaraz jacyś mądralińscy napiszą, Nygus, bo ona nie chce, to nie chce i tak dalej. Próbowałem nawiązać kontakt, tak jak mówię, nie oczekiwałem zbyt wiele. Myślałem, że po prostu przełamię jakąś barykadę między nami. Nie liczę na nic, ani nie liczyłem, ale pomyślałem sobie, fajnie by było nawiązać z tym kimś kontakt, poznać go, dowiedzieć się, dlaczego często jest taki, że tak powiem, przygnębiony, nie?
Czy mi się ona podoba, czy mnie kręci? Powiem wam, zupełnie nie jest w moim typie, ale właśnie mnie ciągło to do niej, że jest taka zamknięta, skryta w sobie. Także słuchajcie, nie podzieliła się, kiedy próbujesz z nią rozmawiać, nawet nie patrzy na ciebie. Kolejna rzecz, tak jak wspomniałem, nawiązujesz kontakt, podchodzisz do niej. Uważam, że osoba, chociażby dobrze wychowana, powinna spojrzeć na swojego rozmówcę, ponieważ nic złego jej nie zrobiłem. I jeżeli nawet jeszcze nie skończyłeś zdania do końca, to uważam, że jest to bardzo lekceważące, jeżeli ktoś wkłada sobie już słuchawki w uszy i nawet do końca cię nie chce wysłuchać. To jest ogólny brak szacunku. To nie chodzi o to, że może czy mnie lubi, czy nie lubi, ale jeżeli nawet ktoś podchodzi do mnie, obojętnie kto, nawet jeżeli kogoś nie lubię, no to staram się chociażby to minimum zainteresowania mu okazać. To wychodzi ze mnie, po prostu. Tak jestem może wychowany, nie wiem, jakie mamy dzisiaj czasy, może mi się coś wydaje. Ale piszcie o tym w komentarzach. Kolejna rzecz, jeżeli byłaby chociaż honorowa i nie chce ze mną tego kontaktu za wszelką cenę, chce go uniknąć, po prostu coś jej we mnie nie odpowiada. No to ostatnio zapytałem po świętach, czy robiła jakieś placki na święta. Powiedziała tak, upiekłam chyba sześć placków. Mówię, i co? Przyniosłaś mi chociaż kawałeczek? Ja o niej pomyślałem, tak jak wam mówiłem, skoro się nie podzielili z nią, to od siebie jej coś ekstra przyniosłem. Więc jeżeli byłaby fair, to by chociaż pomyślała, dobra, ten koleś jest spoko, więc mu chociaż kawałek placka ze świąt przyniosę. Ponieważ wie, że często bywamy w tym samym miejscu. Nie będę dokładnie mówił, o co chodzi. Zapytałem, tak, ten, mówię, i co? Masz dla mnie kawałeczek? Nie no, już wszystko zjedzone. Spojrzałem się, uśmiechnąłem, mówię, ty chyba chcesz mi to, co ci dałem, spłacić, mówię, w naturze. Ten podarunek, który ode mnie dostałem. Nie, nie, nie. I słuchajcie, tu jest kolejna długa linia, jak ten parking.
Skoro nic nie przyniosła, skoro jej tak powiedziałem, gdyby ktoś mi tak powiedział, wiecie co ja bym zrobił? Poszedł do sklepu, kupił to samo, oddał i podziękował. Ja bym tak postąpił, gdybym był na jej miejscu honorowym. Raz, że mnie praktycznie bez powodu zaczęła ignorować i lekceważyć, chociaż okazałem dobre intencje. No i właśnie w tym momencie, kiedy jej powiedziałem, że chyba chcesz ten podarunek mi oddać w naturze, i się uśmiechnąłem, oczywiście w żartach, ona powiedziała nie, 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 ale jeżeli naprawdę ma coś przeciwko mnie i byłaby honorowa, to co ode mnie dostała, to kosztowało tam cztery złote. Żaden wydatek. Czasami lubię komuś sprawić jakąś przyjemność, dać jakiś podarunek. Więc nie jest to majątek. Skoro chcę uniknąć za wszelką cenę kontaktu, nie chcę mieć wobec mnie żadnych zobowiązań. Nie mówię, że coś dałem i od niej oczekuję w zamian. To była taka próba, słuchajcie, z mojej strony, jak ten ktoś się zachowa, czy jest w ogóle wart zainteresowania. Ja bym kupił to samo, oddał, podziękował, dzięki, że wtedy o mnie pomyślałeś i bym powiedział, słuchaj, ale dzięki, ale trzymaj się ode mnie z daleka. Tak ja bym postąpił. Takie krótkie opowiadanie, panowie i panie. Jestem ciekaw, jakie komentarze napiszecie pod tym filmikiem. Czy ja to dobrze rozumuję, czy nie. Ale słuchajcie, każde moje podejście do jakiejkolwiek pani, nawiązanie, próba nawiązania jakiegokolwiek kontaktu, bez względu na to, czy może z tego coś wyjść, czy nie wyjść. Właśnie na takie szczegóły zwracam uwagę i takie szczegóły u mnie mają wielki wpływ na to, jak kogoś postrzegam, czy ten ktoś jest odpowiedni, nieodpowiedni. To są właśnie dla mnie takie sygnały, które albo osobę u mnie plusują, Albo dyskwalifikują. No, takie krótkie nagranie, panowie i panie, ode mnie. Takie mam podejście. Naprawdę jestem bardzo czujny. Jestem bardzo czujny cały czas na czatach, cały czas na posterunku. Jeżeli próbuję nawiązać kontakt z jakąkolwiek panią, no chyba że ewidentnie mi się ona kompletnie nie podoba, więc wtedy mam to gdzieś, ale jeżeli chociaż trochę ma coś w sobie i mogłoby kiedykolwiek z tego wyjść coś więcej, właśnie na takie rzeczy zwracam uwagę. I też wam to polecam, ponieważ może teraz mnie ignoruje, może nie jestem w jej typie, może, może, może. Ale pomyśl sobie, że kiedyś, jak dojdzie do czegoś, jakiegoś nieporozumienia między wami, będzie miała na ciebie focha. Będzie właśnie identycznie cię traktować. Będziesz do niej mówił, a ona nawet na ciebie nie spojrzy. Zaczniesz do niej mówić, coś będziesz chciał wyjaśnić, a ona sobie w tym czasie włoży słuchawki w uszy. To są właśnie te drogowskazy. Pozdrawiam serdecznie.